Lexiony. Następcy bizonów. Taki jeden Lexion to pojechało pięć bizonów. No może sześć. Znowu jedzie sześć. sześć dodać sześć, dwanaście bizonów właśnie przejeżdża. Jeden Lexion, a tu jest drugi. Tamten był sześć siedemset, a ten pewnie też. Małe headery jakieś mają. Nie, ten siedemset pięćdziesiąt. Potęga Niemiec. No ten ma piękny, długi header. Poszły. Pilotujemy Lexiony. Jedziemy kosić tysiące hektarów. Setki tysięcy. Coś wspaniałego. Dwa Lexiony przed nami. Header Vario dziewięć przecinek trzy metra. C L A A S. Ciekawe, czemu on się nazywa C L A A S, a nie C L A S S. Tylko dwa A, czyli to jest klasa A S. Najwyższa klasa, klasa A S, tak? Skrót. Bo to będzie być C L A kropka A S. A S. dwadzieścia pięć na godzinę przeznaczony do, do podróżowania jest ten sprzęt. Lexion, ale za wózek może jechać dwadzieścia pięć, a kombajn dwadzieścia. No to jak to teraz realizować? Trzeba było ciągnikiem ciągnąć ten wózek.
Wózek, wózek może wyprzedzić kombajn.
Aha, może trochę szybciej jechać. Headery Vario z, pod, z podbieraczami łanu. Pięknie to wygląda. Kombajn już pewnie po żniwach. Koguty stroboskopowe albo LEDowe jakieś. LEDowe to już nie są nawet stroboskopowe. Stroboskopowe to są za drogie. Teraz wszystko na LEDach się robi. No i stoi Claas. Już no i...
Przed nami, przed nami traktor z balotami.
No to będzie teraz karambol. Wózek dwuosiowy, jak na długi header przystało. Kombajnista nawet nie wie, że ten wózek by zgubił, jakby jechał, czy by się dowiedział. Ma pewnie kamerę z tyłu. On zajmuje chyba więcej jak trzy metry pasa drogowego. Ten kombajn. Sama opona ma metr. Jedna, druga to już jest dwa metry. I kombajn ma ze dwa? Tu już mamy cztery. To jest kolegą odprowadzamy Lexiony do Niemiec z powrotem. Już tutaj w Polsce wszystko skosiły.
Na Berlin.
Na Berlin lecimy.
No tam jeszcze jakieś Lexiony koszą. No nie, to jest New Holland. A te Lexiony już są bezrobotne. Piękny żniwny dzień skończyły dzisiaj. O zachodzie słońca wracają do Niemiec.
Na rodzimą ziemię. Klas.
No za, te, za takie dwa Lexiony to byś porządną furę kupił sobie za trzy miliony, to już jakiś samochód by tam był, co?
Porsche Cayenne.
Carrera?
O.
No to wysoka półka jakaś, co?
trzy miliony wystarczyło. I to. Maybacha.
Też Mercedes. Ale zobacz, że Niemcy mają, przegrali wojnę, mają same najlepsze sprzęty. A ja wiem dlaczego, bo oni nie pozwolili im się zbroić po wojnie drugiej światowej, to oni wszystko zainwestowali w gospodarkę. Zamiast zbrojenie.
Taka niemiecka maszyna.
Nie, no chyba lepiej było w gospodarkę inwestować. Jakby na przykład Polska od roku czterdziestego piątego nie miała ani jednego żołnierza, myślisz, że coś w Polsce by się zmieniło? Myślę, że nic.
Nie, nic. Tak nikt się, nikt się z nią nie liczył.
No na razie, ale nie, chodzi o to, że w ogóle i tak ty, no, przez ostatnie te siedemdziesiąt lat ani żaden żołnierz nie uczestniczył w żadnych potyczce w Polsce chyba. No chyba, że ochronę granicy teraz, jak tutaj te chłopaki chcieli z Białorusi wejść, to tam się coś, coś, jakaś potyczki były tam chyba. Nawet jeden zginął przecież.
No tak.
Bo był bezbronny. Lexion. Ale pięknie jadą, co? One na bazę nie jadą, one wracają do swojego ukochanego kraju. Do... Czy ten sprzęt się psuje? No myślę, że łożyska w nim takiej pasy nie padają nagminnie. Może tam coś od czasu do czasu strzeli, no ale jak on, on trochę pokosi i Niemcy go sprzedają zaraz, nowe biorą. Tak jak u nas kiedyś w P G R-ach robili. dziesięć lat i nówka sprzęt wjeżdżał.
I do Polski sprzedają.
Tak samo oni kilka lat, już zaczyna już się coś wyeksploatowane być. Nowe, nowe, nowe.
Napędzają niemiecką gospodarkę.
A te stare to niech się tutaj tym ktoś męczy.
Się w Polsce męczy, nie?
Ale idą maszyny, zobacz, przez wieś. Pięknie. Wszyscy patrzą, co się dzieje. Takie dwa kolosy jadą. C L A S. Klasa A S. Czyli najwyższa półka. Nie, od Asa chyba jeszcze Jokery są winne, nie? Wyż, wyższe, co?
Joker.
No to by wtedy jeszcze był jaki, jaka by musiała być, to się nazywać? Klasa Joker. Najwyższa klasa.
Joker class.
Joker class. Klasa najwyższa półka. Ludzie, zobacz, już wszyscy wyżsi. U, to jest domos, wszyscy wyżsi. Szok. Bo klasy jadą. Lexiony raczej. No, całą drogą jadą. Nikt się nie przeciśnie. Potęga, potęga, naprawdę potęga.